Hej, siemanko, tu vronek. E, słuchajcie, mm, jak widzieliście, wczoraj udało się pokonać łochodziarza. E, przy czym, no właśnie, do tego zmontowałem bardzo, bardzo specjalny, wyjątkowy deck. E, po czym próbowałem jeszcze parę razy i cztery na pięć pojedynków udało się wygrać, w związku z czym, znaczy chodzi o to, że to nie jest kwestia przypadku. Mm, oczywiście zaraz się o tym przekonacie, bo jeszcze raz go pokonam. Mm, dlatego pomyślałem, że przygotuję dla was ten deck, ponieważ jednak no, jest to dość trudny pojedynek. Eee, I dobrze jest być na niego prawidłowo przygotowanym. Eee, dobra, lecimy po kolei. Mm, zacznijmy, zacznijmy od góry. Więc tak, mamy, popatrzcie na krzywą many. Jak dla deków agro idealnie schodzi, idealnie, po prostu jedenaście, siedem, cztery, trzy, dwa, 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 jeden. Mm, perfekcyjnie schodzi w dół, po prostu idealnie, tak jak powinno właśnie być. Eee, no właśnie, to jest niby jak w dekach agro, tylko że nie do końca, no bo aż do siedmiu many dochodzimy i jednak. To po raz, a po dwa, yy, no właśnie, na kapłanie deck agro, no to to się troszkę mija z, teoretycznie z celem, no ale właśnie, to jest deck tylko i wyłącznie pod pokonanie tego jednego przeciwnika, on nie ma raczej większego sensu a w grze mm, rankingowej, co prawda, no może by coś tam wypaliło, ale nie wiem. Nic, niczego nie obiecuję w każdym razie. No ale dobra, przejdźmy do omówienia poszczególnych kart. Mamy dwa słowa mocy tarcza. Eee, Generalnie, no kiedy tego używamy? No to jest, to jest karta, która głównie służy nam do dodawania, do dobierania karty i dodawania sobie tych dwóch punktów życia po to, żeby przeciwnik, żeby ochydziarz nie skasował nas tym swoim to co jeden po stole i zarodnik. Nie? On sobie stawia zarodnika, a leci jeden po wszystkich przeciwnikach za jeden many. No więc to jest właśnie po to, żeby tam te słabsze chłopaki troszkę dłużej postały. No i właśnie do tego drawowania kart potrzebny to jest cały czas draw, non-stop draw. Dwa święte ciosy, no wiadomo, oprócz tego, że do dobijania mu jakichś tam niewygodnych stronników, no to też po to, żeby skasować zarodnik bezpośrednio, no i dzięki temu dopakować sobie w jakiś sposób tam jednostki nasze, nie? Elfia łuczniczka tak samo. Ona to jest głównie po to, żeby kasować zarodniki, dwie sztuki. No, standardowo, no jak każde, każda jednostka zadająca obrażenia, yy, on to, to też może służyć do zlikwidowania jakiegoś przeciwnika, jakiegoś minionka, ale głównie służy właśnie do kasowania zarodników. Ponieważ yy, ochydziarz stawia sporo różnych jednostek z tauntem, no to warto często ominąć to w jakiś sposób, no chociażby właśnie tą elfią łuczniczką. Mamy dwie gorliwe kapłanki, które w połączeniu z, za chwilę zobaczycie, z studniami światła bardzo fajnie potrafią drawować nam karty, co jest bardzo przydatne. Natomiast e, oprócz tego, no to no mają trzy punkty życia, więc one trochę postoją, nie? Zwłaszcza, że przeciwnik skupia się głównie na atakowaniu prosto w nas, rzadziej w nasze stworki. Mamy tarczownika jednego, no tutaj jest po to, żeby go w pierwszej rundzie, jak przyjdzie akurat czasem na rękę, no to właśnie po to, żeby go rzucić, żeby troszkę te obrażenia sobie zmniejszyć, prawda? Jak dobrze pójdzie, nawet dwie tury, aż przeciwnikowi zajmie skasowanie go. Więc jest ok, leci tylko ten Hero Power.
yy, ochydziarza. Oczywiście nasz Hero Power jest bardzo dobrą kontrą na jego. No, bardzo dobrą, no leczymy się po te trzy, więc jest ok. Mamy dwa znachory, one też są tutaj po to, żeby nie rzucać ich w pierwszej rundzie, broń Boże, tylko od drugiej, trzeciej nawet. W trzeciej rundzie możemy z znachorem plus swoim healem leczyć cztery punkty życia. Ja wiem, że to jest takie, no właśnie, zagranie w ogóle nie, nie rankingowe, ale ten dziad po prostu gra, no jak to komputer, według określonych zasad. Więc my szykujemy deck po prostu, żeby te zasady yy, skontrować. Mamy dwa słowa cienia ból. Nie mamy żadnego innego słowa cienia, tylko ból, yy, ze względu na to, że właściwie to słowo cienia przede wszystkim jest używane, żeby skasować stworka, który jest na wejściu tego trzy sześć z prowokacją. To głównie po to właśnie jest to słowo cienia, żeby mu to rozpierdzielić w cholerę i niech to ginie. Inny bardzo fajny sposób, jeżeli dostajemy elfią łuczniczkę, wrzucamy elfią łuczniczkę, kasujemy zarodnik, ona robi się dziewięć jeden, no i w następnej rundzie możemy tego chłopa pokonać. Jest to dość ważne, dlatego że jest to bardzo, bardzo duży stworek, no trzy sześć. E, ciężko go w inny sposób się pozbyć, a on bardzo, bardzo utrudnia nam zadanie, a ogólnie całą grę. Mamy dzikiego piromantę, który jest tutaj po to, żeby właśnie zlikwidować na przykład dużo zarodników naraz, tylko trzeba pamiętać, żeby nie przypadkiem nie skasować też swoich jednostek, ponieważ sporo od nas ma tu jeden punkt życia, no i <clears throat> no łatwo polega, e, łatwo legnie, może nam paść trupem. W związku z tym właśnie ta tarcza tutaj też jest, też jest w tym celu. E, Mamy dwie studnie światła, bardzo fajnie mieć ją na ręce startowej, ponieważ w drugiej rundzie rzucamy sobie i leczymy naszego bohatera. <clears throat> Rzadko kiedy przeciwnik atakuje w tą studnię, raczej dopiero od czwartej rundy, kiedy ma takie, czy tam od piątej nawet, kiedy ma to zaklęcie zadaj pięć obrażeń i stawia zarodnik. Ale i tak używa tego głównie wtedy, kiedy nasze jednostki są już troszkę dopakowane, przynajmniej raz z zarodnikiem. Tak samo używa też wtedy tych zatrutych nasion od druida i kasuje wszystkie jednostki, stawia na ich miejsce drzewca. No i często nasz misterny plan cały leg legnie w gruzach, ale zazwyczaj jeżeli właśnie to robi, no to jesteśmy na dobrej drodze. Ok, jest szalony alchemik, on to też służy do e, no, zamieniania punktów życia i ataku różnym stworom. Też bardzo fajnie można na przykład w pewien sposób skombić go i skasować przeciwnikowi tego trzy sześć na starcie, który by się sześć trzy, no ale to już tylko trzy punkty życia, jeżeli w tej samej rundzie zginie, no to jest super zamiana. No i też ewentualnie szalonym alchemikiem możemy skasować zarodek. Nie wiem, zamieniamy mu, dostaje zero życia, więc umiera. Mamy jednego zbieracza łupów, dwa punkty ataku plus dobieranie karty, jest ok. Chociaż nie wycisza, nie ma żadnych jednostek z silencem, więc on zawsze dobiera tą kartę.
Mamy dwa kamiennoskórne gargulce. <clears throat> Zobaczcie, po pierwsze działają z gorliwą kapłanką. Po drugie mają cztery punkty życia, więc większość jednostek ohydziarza mm, dają radę większości jednostek ohydziarza, a potem tak się uleczą, więc jest git. No i tylko trzeba im troszkę ataku dopakować, no ale to nie problem, bo są zarodniki. Mamy dwóch jednostek z kręgu ziemi, oni też służą na początku głównie do przetrwania tych początkowych rund, bo tak naprawdę jak uda nam się dojść do już szóstej, siódmej rundy, to już jesteśmy w domu, bo on zazwyczaj, przeciwnik wypulta się z kart i my już raczej trzymamy kontrolę nad stołem. Jeżeli gorzej, jeżeli nas pojedzie właśnie na początku, no ale to chociażby po to właśnie jest ten widzący z kręgu ziemi. Mamy jedno szaleństwo cieni, to jest karta, której właśnie zastanawiałem się, czy, czy ją tu dawać, z tego względu, że bardzo rzadko z niej korzystałem, tak na dobrą sprawę. <clears throat> Zobaczcie, w samej rozgrywce, ale z drugiej strony nie ma niczego innego za te cztery punkty many, co by tu pasowało, a czasem to szaleństwo cieni udaje się dobrze wykorzystać, więc na wszelki wypadek tu jest. Mamy dwóch obrońców Argusa, oni też chłopaki potrafią, potrafią no, przechylić szale zwycięstwa na naszą stronę, plus dodatkowo dopawują jednostki, no i dają tego taunta, który jest bardzo ważny, zwłaszcza na początku w tych pierwszych rundach gry. <clears throat> Mamy dwa rozbłyski świętości, super sprawa, bo pięknie kasują przeciwnikowi zarodniki i jeszcze leczą nas, jeszcze cisną mu w ogóle po wszystkich jednostkach, bardzo fajna karta. Tyle tylko, że no powiem wam, że gdyby nie ten heal kapłana, to często nie udawałoby się aż do tej piątej rundy dotrwać. Mamy dwa święte ognie, no to jest rewelacyjna karta. <clears throat> Zobaczcie, z tego względu, że mm, bardzo dobrze działa mm, bardzo dobrze działa chociażby do likwidowania niektórych stworów, no a też potem po prostu lecimy w chłopa tylko po to, żeby się uleczyć, nie? Lejemy go w mordę, ponieważ on zadaje trzy obrażeń co rundę, więc trzeba po prostu pamiętać zawsze i wszędzie. No i na koniec Velen. Jeżeli Velen wchodzi na stół, to jest naprawdę mm, już praktycznie wygrana runda, ponieważ mm, dzięki niemu nasz Hero Power leczy nas za cztery, kiedy przeciwnika zadaje nam trzy punkty obrażeń, w związku z czym jesteśmy co rundę jeden na plus. Oczywiście trzeba też trzymać kontrolę na stole, no ale po, jak już wejdzie Velen, to taki święty ogień robi dwadzieścia punktów życia różnicy, więc to generalnie no naprawdę, nawet bez jednostek już by szło jakoś to, jakoś to wygrać. Mm, no, może nie, ale, ale generalnie Velen naprawdę jest świetną kartą i jeżeli on już wejdzie na stół, to jest ustawiona gra. Jeżeli nie macie Velena czy którejś z tych kart, no to trzeba troszkę pokombinować. Tak naprawdę najtrudniej właśnie będzie Velena zastąpić, ponieważ mm, chociaż ma sto punktów życia prawie, że, no to nie da się go szybciutko pojechać, w związku z czym e, nie wiem, po prostu nie wiem, czy mo- można by go było zastąpić. No, musicie sami się zastanowić, wymyślić, ale no na pewno da się w jakiś sposób, nie? Mniejszy lub większy. Dobra, skoro tak, mm, wracamy, wracamy. Op, przygoda. <clears throat> No i pokażę wam po prostu, jak to działa dokładnie. Heroiczny. No, come on. Wybieramy ohydziarza.
Przebywanie w pobliżu ohydziarza powoduje gnicie ciała.
<clears throat> Sorry, muszę odkasznąć. <clears throat> Tak.
Przed walką należy się skonsultować z lekarzem lub farmaceutą.
Dek kapcioch. Yy, no. No i jedziemy.
Dobra, tu nam ustawiają kości i robią inne rzeczy, a ja tylko zaznaczę, że będę teraz mówił dość cicho, bo <clears throat> sorry, ale no właśnie. Zacząłem głośno i no mamy gorąco, pizga słońcem, w ogóle nie wiadomo co, a vronek oczywiście chory, no ale to jest, to jest talent, nie? No z tym nie wygracie. Dobra, no ale przejdźmy do gry. Jest słowo cienia, jedno wystarczy, drugie wyrzucamy i święty cios też do wymiany, ponieważ trzeba mieć stronników. Natomiast w drugiej rundzie już widzicie, ten dziad mu ginie. Po prostu najzwyczajniej w świecie zabijam gnoja i już. Popatrzmy co jeszcze. Szósta runda, no to słabo, trzecia runda, spoko. Może na pierwszą przyjdzie na przykład elfka, to zaraz na wyjściu. Nie, nie przyszła elfka. No to na razie kończymy rundę. Zobaczmy, o, chociaż leci za trzy. Dodatkowe trzy za Heroesa i już nic nie rzuci, ponieważ skoro on zaczyna od rzucania kart, więc no. Okej, tak jak mówiłem, na wyjściu słowo cienia niszczymy tego cwelucha yy, z tauntem, bo to jest po prostu masakra. Niestabilny gul. No dobra, niestabilny gul, spoko sprawa. Ponieważ my sobie rzucimy widzącego kręgu ziemi. Hop. Widzący kręgu ziemi, który już na wstępie mnie leczy. Hop. W następnej rundzie wrzucę najprawdopodobniej... On tu się coinuje, to, to akurat nic dobrego nie wróży. O, no, śmiertelny rozkwit, proszę bardzo, kolejny zarodnik. Ok, ja sobie teraz wrzucę kamiennoskórego gargulca. Chociaż nie, chyba wrzucę jeszcze jednego widzącego. Zobaczmy, gorliwa kapłanka, oprócz tego, no to świetnie. W takim razie widzący na stół, gorliwa kapłanka, już wam mówię, co chodzi. Otóż chodzi o to, że wrzucę kamiennoskórego gargulca. No kuźwa. Dobra, więcej, więcej zarodników jest ok. I wcisk, widzicie, już dziewiętnaście punktów życia tylko. Ale spoko, to żaden problem. Hop, ja sobie wrzucę kamiennoskórego gargulca. Nie wrzucam zbieracza łuków, bo mi tak zaraz zginie. I uleczę się za dwa, a następnie popatrzcie, hop. Zabijam tego niestabilnego gula, wszyscy dostają po jeden, ale chłopaki nagle, zobaczcie, dostają bardzo duży boost do ataku. Jedyne, czego teraz się obawiam, to zniszcz wszystkich. Nie, eksplozja zarodników, no też niedobrze. Jeden pan zginął. <clears throat> I trendowaty gnom. I jeszcze glut. No więc właśnie, i kolejne trzy punkty prosto w dziób. Oczywiście ten, jak widzicie, leczy się na full. Więc teraz robimy tak. Studnię światła. Wrzucę też zbieracza łupów.
Zajumam to sobie, dobra?
A świętym ciosem zabiję gluta. Puf. A za dwadzieścia pięć w dziób gnoja. Ta karta właśnie, kamiennoskóry gargulec, jest rewelacyjny pod tym względem. O, przeciwnik też już go ma.
Że on się leczy sam, więc to jest po prostu cudo, nie? trzynaście punktów życia. No więc teraz święty ogień w gargulca i porobiony, nie? I w tym momencie widzicie, o, ponieważ studnię rzuciłem po gargulcu, no to najpierw gargulec się leczy, potem studnia leczy to, co zostało, czyli mnie. <clears throat> Więc tak, święty ogień. Hop. Zabijam przy okazji pięć punktów życia do przodu. Następnie kasuję przeciwnikowi zarodnik. I popatrzcie się, jaki wcisk. Aczkolwiek teraz jestem prawie pewny, że rzuci, no ile oczywiście mu przyjdzie ta karta. A, nie przyszła. <clears throat> Tak to rzuciłby, yy, rzuciłby, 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 jak to się nazywa. No i studnia po prostu kontruje rewelacyjnie, ponieważ przywraca z powrotem te trzy punkty życia stracone przez Hero Power, więc generalnie jest pięknie. Yy, co miałem powiedzieć? Ach, tak, że... Yy, Jezu, nie wiem, co miałem powiedzieć. Aha, że myślałem, że rzuci te zatrute nasiona. Ja rzucam kamień na skórę gargulca. Następnie pomiędzy gargulce wsadzę obrońcę Argusa. Hop. Chłopaki mają teraz taunta. I yy, zabijam tego pana, zabijam drugiego pana i zadyszaka w dziób. W sumie mogłem go już wykończyć przecież. No, ale dobra. Okej, poczekamy jedną rundę, nic się złego nie stanie. O, nie, śmiertelny rozkwit to tu poleci. Tak jest. I glut, ale tak jak mówię, no w tym momencie to nie ma żadnego znaczenia, bo po prostu studnia może się teraz sama uleczyć. Och, no tak, uwaga, no ale jednak leczy mnie. Hop, słowo cienia, no to już w ogóle, zobaczcie, słowem cienia kasujemy zarodnik. Uleczę się, no i popatrzcie się, w tym momencie przeciwnik już jest kompletnie bez szans. Ja sobie jeszcze dobiorę karcioszkę, bo on i tak już przegrał. O, jeszcze znachor. No, no i w tym momencie, tak jak mówiłem, hop, mamy koniec. Bez żadnego problemu, dwadzieścia trzy punkty życia, po prostu rozklepany. Tak o. A... No i proszę bardzo.
Wciąż
Dobra, niech on powie swoje, bo,
stronników!
bo mnie zagłuszy.
Przestań, ale już!
No generalnie widzicie, deck jest naprawdę rewelacyjnie, świetnie dopracowany i bez problemu zabija się nim e, ochydziarza. Naprawdę, jak długo, długo zeszło, zanim w ogóle udało mi się go pokonać. A potem to już z górki, no próbowałem dzisiaj, tak jak mówię, cztery na pięć gier to zwycięstwo, no trzy na pięć, bo czasem po prostu troszkę nie podejdzie ta ręka startowa, ale naprawdę nie ma co się wkurzać i po prostu zacząć jeszcze raz i, i wszystko wchodzi. Także mam nadzieję, że i wam się uda, ponieważ no to jak do tej pory był najtrudniejszy mój przeciwnik. A więc tak jak mówię, mam nadzieję, że i wam się uda, że wam się spodoba ten deck i bez problemu uda wam się pokonać tego cepa. <clears throat> No a tak, poza tym, no to oczywiście zapraszam was na kolejne filmy już wkrótce. No i oczywiście Facebook czeka na wasze lajki, a kanał na wasze subskrypcje, także trzymajcie się i strzała, hej!